Opuszczona piękna rezydencja na Walii. Korzystamy, póki jeszcze nas nie dopadli, nie pogonią. Przepiękna. Jak oni weszli?
Przez okno otwarte. Z tyłu, wiesz?
Bo tu... Aha! Tu są okna gilotynowe, spróbuję do góry podnieść.
Tak.
Tu są drzwi otwarte.
To chyba zamknięte. Zamknięte, oni wchodzili przez okno. Ale patrz tu, jakie stare.
Patrz na okno, które jest u dołu świeże ten, bo to gilotynę podnieśli okno. Któreś okno musieli podnieść. Sprawdzaj. Od tamtej strony budynki już są.
Ja widziałem, że był otwarty któryś. Także jesteśmy przy pięknej posiadłości opuszczonej, ale nie wiadomo, czy wejdziemy. To wszystko zależy od tego, czy ktoś zostawił okienko otwarte.
Ile budynek ma? 300 lat, tak? Prawie.
Więcej, ogółem więcej, dlatego że wcześniej tutaj to wszystko było modernizowane, ale w takiej pierwotnej formie stoi od 1755 chyba roku, o ile dobrze pamiętam.
Albo więcej.